Dzięki naszemu systemowi bez problemu zobaczysz historię tras oraz ich przebieg na mapie. Aby zobaczyć, jaką drogą pokonał nasz samochód, należy zaznaczyć wybrany pojazd i kliknąć na ikonę trasy. Następnie wybieramy interesujący nas przedział czasowy, z którego chcemy wyświetlić historyczną trasę przejazdu. W celu uzyskania informacji o zarejestrowanym parametrze pracy należy zaznaczyć wskazaną na filmie ikonę, a następnie wybrać z listy interesujące nas dane.